Tu na lotnisku w Doha dociera do mnie, że kończy się ten piękny urlop, który był tak naprawdę nieustanną pielgrzymką, by docierać do ludzi. Zapraszałem ludzi do tego, by pomóc, by zrobić coś dobrego. Moi kochani, bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Naprawdę, tysiące pokonanych kilometrów, tysiące spotkanych ludzi, parafie, koła misyjne, szkoły w Polsce, w Irlandii, w Niemczech, nawet u samego świętego Piotra na Watykanie. Te wszystkie uśmiechy, różańce, modlitwy, adoracje, msze święte, spotkania indywidualne w grupach większych, mniejszych. To wszędzie tam docieraliśmy po prostu po to, żeby zaprosić Was do wspólnej pracy nad tym projektem Wara i God Life, Woda daje życie. Dziękujemy, że rzeka miłości płynie od Was do naszej parafii Kewabi. Dzisiaj kończy się publiczna zbiórka na portalu zrzutka kropka p l, zakończona pełnym sukcesem. Były takie chwile, kiedy musiałem występować przed tysiącami ludzi, żeby to uczciwie nazwać, bo tak też się wydarzyło. Czasami zjadał mnie stres, czasami brakowało energii, ale to naprawdę, jak Wy odpowiedzieliście na naszą prośbę, by nam pomóc, by pomóc naszym kochanym Papuasom. Tu nie chodzi o liczby, bo miłości nie da się zmierzyć. Nie wracam z pustymi rękami, ale wracam z pełnymi wiadrami waszej miłości. Woda płynie do parafii Kewabi. Dzięki Wam. Woda daje życie. Wara i God Life. Chcę Wam tylko powiedzieć, że pierwszą mszę świętą, którą odprawię, gdy w Papui Nowej Gwinei, odprawię ją w intencji wszystkich dobrodziejów, którzy modlitwą i materialnie wspomogli ten projekt. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się mocno. Pijcie dużo wody, bo ona daje życie. Wara i God Life.